Jazda.
I co, ja tu kamper, ja... Dobra, na pałę, co? <laughs> O nie, masz ten pistolecik, kurwa? Ej, od prawej nam idą, ty, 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 ty. A że się już wyjebał. Co tam, kto tam jest? Boże, granat. Ty, jaki kurwa, jaki kurwa lakier jebany.
Aha, to było trudne.
Ej, idziemy im na ten ładunek? Dawaj.
Możemy.
Wypierdolimy zgona, wkurwimy się i wrócimy.
Mhm. Opa, idzie jakiś... Idzie nasza grzywka tak zwana.
Te, ty ma te... Ty kurwa. Bakta, y. Pak, nie do trafienia, kurwa, kutas. Wypierdalę. Kurwa, aha, super. Tak, jeszcze zdążę wypierdolić miny. Super, kurwa. Już jesteś? O, prawie. Leci. O! Aha! <laughs> Ty kurwa lakerze jeba.
<laughs>
Y, działka jest? Fra aha, to niezły kurwa debil.
Bierzesz?
Może, ale jest gościu. Kurwa. Przed nami. Wypierdalę. No kurwa, idą i biją obrażeń, ja pierdolę.
Dużo.
No ta, widzę. To jest jakiś zjeb przede... Za dużo ich zdechnę. Ej, no kurwa, co jest? Aha, gdzie są na... Aha, w dupie. No, teraz by się tarcza przydała, nie powiem. Jest. Aha! <laughs> A to zajebiście wygląda, kurwa.
Jebany laker.
<laughs> Jak masz cela, to tam napierdalasz, no ale kurwa. Ja to tylko telką, bo trafię obok gościa, a nie w gościa.
Najlepsze, że jak telekon trafi kogoś w łeb.
Tak, to jest headshot, kurwa, dupshot. Najgorzej, że oni nam też się wpierdalają teraz, nie?
Mhm.
Ta, już się zaczyna gran granatowisko, kurwa. Szybko, szybko, szybko. Emi, kurwa, cwelu, wypierdalaj. A, jeszcze jakiś kurwa cheaterek mnie zajebał. Oczywiście E jedenaście, bo to super broń. Szturmowcy normalnie nie potrafią nim nikogo kurwa trafić, ale taki frajerek lekarski to trafi, kurwa. Jeszcze zadać im milion obrażeń.
Jak przecież my jesteśmy szturmowcami tam, nie?
Mm. Ej, nie wiem, bronimy się teraz, bo w sumie to już nie tego, nie? Mamy jeden ładunek, to można bronić.
No, no.
Ech, ktoś od mojej strony chyba polezie teraz. Tak, na, najłatwiej widzę, jak tu wejść, nie? To skaczesz na prawą stronę, kurwa, właśnie. A nie na środek, bo się od tego gówna odbijasz.
Muszę na chwilę zejść.
Mhm.
Dobra, zabiję typa w działku stąd.
Lakerstwa jebane. Yy, jaskinią chyba ktoś pójdzie albo wypierdoli środkiem, bo szedł.
No, aha.
Jest jakiś zjebek. Pierdolną wieżyczkę yellow. No wystaw się, kurwa, wystaw. No wystaw się, kurwa. Ja pierdolę, jak ja to lubię. Gościowi parę H P zostanie i chuj, już ci spierdoli, nie? Jest? Widzisz? Lewej, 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 lewej. Kurwa. To nie blaster na takiej odległości chyba. Aha, z jaskini nam wyszli od tyłu. Super, kurwa. Oczywiście, yy, karabin powtarzalny.
Co? Co to? Gdzie? Nie, nie, nie.
No z tyłu, kurwa, nam wyszedł jeden. Nie wiem, czy już go zajebał ktoś, czy nie.
Nie, jest cały czas na, na A T, pod A T A T chodzi.
To lecisz, chuja. Gdzie on jest? O ty kurwa szmato jebana. No te będzie si latał, kurwa. Daj, daj jakiegoś killa zrobić, kurwa, w ogóle, ja pierdolę.
Nie będzie lata. Nie, nie specjalnie, chciałem, kurna, go zabić. Bo wiesz. No kurwa.
No, mówiłem, na prawo dawać trzeba.
O, o.
A trzeba było mu pierdolnąć właśnie emotkę, kurwa, jak go zajebałeś. Frajer jebany, kurwa.
Mhm.
O, będzie kunszot na ryj.
No ale ja co? Bo pan Grzywka jest pierwszy. Nie wiem dlaczego.
Nie, zapieracę, kurwa.
Może pała.
Jak na razie to oni tylko na pizdę dostają, tak w teorii.
Gdzie tam zostań?
Nie, zaraz się wpierdolą.
Aha, no kurwa, co miało być niby?
Co, one-shotem może sobie jedenaście dostałeś?
No a jak, kurwa?
<laughs> Super broń, kurwa, tak. Jaskinia chyba.
Wiem.
Ta. Jest jakiś zjeb jaskini. Wypierdalaj. O, teraz jakąś killa podjebałem. Sympatycznie. Nie widzę, skąd jakiś frajer do mnie, kurwa, śmie strzelać. Bo mam minę zbliżeniówkę. Elo, elo. Idzie chyba ktoś tą stroną? Już, kurwa, kunszot przygotowany.
Tu są chyba.
Ej, nie było, że nam się pierdolą znowu chyba, nie? E, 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 no, no, no.
Wróć się, ja idę do twojego.
Kurwa, wszedł na mnie gdzieś. Ujebany jeden. Kurwa, dobra. Najgorsze, jak przybliżysz ten, ten, ci minimapa znika, nie? Co, zajebałeś cargo? Nie.
Nie.
A taka zbliżeniówka w ogóle była.
Jezu, co nasz team robi?
Egzystuje, zgaduję.
Anita the Angel. Mm.
Mm. Mówi, że ten teges.
Mm.
Właśnie się w sumie zastanawiam, co te teamy robią, bo tak jest pusto ogólnie, nie? Dobra, może się też wypierdolę, bo tu jest za nudno już. Ten jakiś breakdance, kurwa, tańczy. You exist?
Mhm.
Lecą jakie zjeby. Dużo ich jest w sumie. Tu mam jakieś przed sobą. No kurwa się zaklinowałem. Oj, wypierdolę zgona chyba zaraz. Tak, przez dym mnie kurwa trafię, citerku. Tak, kurwa. Kurwa, gdzie on jest? Ja pierdolę. No kurwa, jako znikałem. No jakiś dymek kurwa puścił. No ja pierdolę, co to ma być?
Pierdalaj, kurwa.
Ty widzisz, że jego ciało leży w powietrzu?
No.
Okej, lecimy. Dawaj, dawaj, ku... O, jaki spierdolił oczywiście, kurwa, frajerek. O, ten jakie one-shoty, kurwa, napierdala. No gdzie spierdalasz, kurwa, gin? Śmieciu jebany. Ujebany. Jeszcze żyje, kurwa, ja pierdolę. Nie, za, za bardzo przejebane to jest. Żyjesz?
Kurwa.
Chuj.
Oczywiście, że nie.
Jest jakiś zjeb, przeleciał. Do środka wleciał.
Kurwa, za dużo tu się dzieje. Łap.
Plecy.
Wypierdalaj. Co? Aha, dobra. Tu jest jeszcze jeden. Dojeb go, do... Dobra, mam go. Trzeba to wziąć. Nie mam szansy, kurwa, wziąć te- tego, jak oni się tu respią bez przerwy. Ja pierdolę. Tu jest jeden frajer za tym dół. Jest.
A ktoś wziął.
Spierdalaj, cfelu. No kurwa, jak gościa trafić się nawet nie da. Super, kurwa. Nikt tej grze nie cheatuje, jak zawsze. O, zbliżeniówka kogoś. Idę na, na packieża. Chujnia. No co mnie, kurwa? Aha! Hit wręcz mi wypierdolił sto H P. Super, kurwa. Trzeba widzę telkę wziąć, bo się inaczej nie da w to gówno grać. Sympatycznie, kurwa. Po prawej nam ktoś lezie. Spierdalaj, no kurwa, co to za cheaterstwo jebane. Gość A jedenaście, kurwa, M V P, tak, kurwa. Wypierdalaj. Anita cheats, mhm. Fascinating.
No kurwa.
Co jest? Aha.
Na plecach jest ona.
Aha! Kuszot mi, kurwa, zniknął. Sympatyczna giera, kurwa. Gdzie on, kurwa, jest niby? A, zniknął sobie. Fajnie. Tu jest. Dobra, dostał tym głównym. Frajer jebany. Sympatycznie, jego na minimapie, kurwa, nie pokazuje, nie? Super, kurwa, tak. Nie wiem, czy on ma jakiś atut, kurwa, jest taki atut? Nie wiem, kurwa, nawet.
Nie wiem.
Co, znowu się tam wjebać próbujesz?
Nie wiem, tak sobie stoję po, po mapie i strzelam.
Mhm. To co, ja idę środeczkiem, kurwa, na ich resp. Ja dostanę one shota pewnie. Kurwa, no znowu ktoś na plecach, ja pierdolę. Na sekundę się na minimapie gość pojawia. Kurwa, super. Sympatycznie jak chuj.
Nie wiem, czy ktoś jest w tej jebanej jaskini, czy nie. Tak, dyma se jebną, kurwa, sympatycznie jak chuj. Albo to nasz debil jebie dym, nie wiem nawet. No jest jakiś zjeb. Dobra, jebać. Aha, aha, no. Super gry, kurwa, od E A, od D C, kurwa. Miałem podwójne użycie, chciałem służyć na jetpack, służyłem i kurwa podskoczyłem o tego. No jakbym normalnie podskoczył, nie? I chuj.
Kurwa. Ten będzie zaraz chodził z D S dziewiętnaście X.
Resp się. Po prawej jest jeden. Chujowizna. Dalej, kurwa, ten jetpack, respi się?
Tak, tylko czasem chyba na T L wjechał.
Bierz, bierz, bierz. Ciężko inaczej, kurwa, nie? Komuś nie wypierdolisz kulki na ryj.
Ta, nagle ten pistolecik na maciupki jest super.
A, ta, taki ten, kurwa, żywotny gościu. Pa, pa, pa typa, kurwa, no, spierdalaj. Jesteś?
Aha.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, mam jetpack. Lecimy, kurwa. Jakiegoś mamy pod spodem, frajera. Spierdalaj, sfelu jebany. Dobra, dostał z kulki sep jebany. Trzeba tam wlecieć, nie? Kurwa, za dużo ich tu jest, no ja pierdolę, no. Tylko oni, kurwa, całym teamem na respie siedzą. Bo im to coś, kurwa, dawało, że już to przejebali. A, chujowo strzeliłem. Ej, podjeba... kurwa. Ale dobra, i tak jest chuj tam.
No kurwa, tak, sięga mi atakiem wręcz przez pół mapy, no na pewno.
No, to jest dobra gra, kurwa. O, imploderek, tak jest. Tak jest, kurwa, każdy ma od razu imploder. Ja mam, kurwa, jakieś wieżyczki, tylko super. Trzeba ich tam na tym zatrzymać. O, właśnie.
Tak chuj bierzesz.
No wiem. Ach, chujowo, kurwa. Jebane rakowisko wyszło, fuj, z tego.
Poczekaj. Sekundę.
O, jestem w tym nawet, pa.